Konferencja pod tytułem Ochrona zdrowia i praw człowieka w demokratycznym państwie prawnym, zorganizowana przez grupę inicjatywną powołania Krakowskiej Fundacji Ochrony Zdrowia i Praw Człowieka, Kraków, 4 grudnia 2014 roku.
Państwu, nazywam się Zbigniew Kękuś. W imieniu moim własnym, w imieniu członków grupy inicjatywnej powołania Krakowskiej Fundacji Ochrony Zdrowia i Praw Człowieka oraz w imieniu uczestników naszej dzisiejszej konferencji prasowej chcę Państwu serdecznie podziękować za to, że skorzystaliście Państwo z naszego zaproszenia. Dziękuję, że Państwo jesteście z nami. Jaki jest cel naszej dzisiejszej konferencji? Otóż chcieliśmy Państwu stworzyć możliwość do tego, żebyście nas, przyszłych członków organów fundacji, mieli okazję poznać, żebyście Państwo poznali, czym zajmujemy się, czym zajmowaliśmy się w przeszłości, jakie są efekty naszych działań i dlaczego te efekty, o tym będzie dzisiaj bardzo dużo, są bardzo rozbieżne od naszych oczekiwań, oczekiwań, które z całą pewnością moglibyśmy z naszego punktu widzenia przedstawiać jako racjonalne. Dlaczego racjonalne? Ano dlatego, że mające swoje odniesienie, mające oparcie w obowiązującym w demokratycznym państwie prawa, jakim jest Rzeczpospolita Polska, prawie konstytucyjnym i prawie określonym innymi aktami normatywnymi. Proszę Państwa, mówią, że po czynach ich poznacie. Fundacja musi realizować, co oczywiste, cele społecznie lub gospodarczo użyteczne. Te cele muszą być zbieżne z interesem Rzeczypospolitej Polskiej. Chcielibyśmy zatem dać Państwu okazję na to, żebyście nas poznali i żebyście nas ocenili z punktu widzenia tego, na ile dobrze rokujemy, czy te cele społecznie, przede wszystkim społecznie użyteczne, będziemy Państwo realizowali. Jerzy Jachnik, prezes i założyciel Stowarzyszenia Przeciw Bezprawiu.
So let me introduce Mr. Chairman Jachnik, the founder of the Association Against Lawlessness,
Pani Teresa Kawiak. Panią Teresę Kawiak w materiale, który Państwu przedstawiłem, zaprezentowałem jako ofiarę wymiaru sprawiedliwości.
and Mrs.
Pani Teresa zdecydowanie żąda sprostowania, mówi: ja nie jestem wcale ofiarą, ja jestem wojującą.
Okay, so Mrs.
Zgadzamy się my też.
Teresa.
Teresa Kawiak, who is a fighting sort of person, and she has suffered a lot from lawlessness side of jurisdiction.
Pan Maciej Kawiak, syn pani Teresy Kawiak, będzie opowiadał o doświadczeniach dziecka z okresu niemal 20 lat walki wymiaru sprawiedliwości z jego rodzicami i pan Maciej Kawiak zaprezentuje nam się również jako aktywista przeciw GMO, Genetically Modified Organisms, zatem genetycznie modyfikowane organizmy.
So Mr. Maciej Kawiak, who happens to be the son of Ms. Teresa Kawiak, will share his experiences from the perspective of a son within the fighting family. He also specializes in genetically modified food campaign, of course, the campaign against this creature.
Pani Dorota Wnęk była współorganizatorką i uczestniczką krakowskiego Okrągłego Stołu Mieszkaniowego. Krakowianie doskonale wiedzą, o czym mowa. W szczegółach pani Dorota przedstawi w swoim wystąpieniu.
Mrs. Dorota Wnęk, who is the founder and the leading person of the Krakow Initiative for the protection of the rights of tenants in the area of housing.
Pan profesor Kazimierz Piotrowicz. Panie profesorze, będzie o leczeniu polem magnetycznym.
Nie.
Nie o tym będzie. Bardzo proszę.
Będzie na temat komunikacja komórkowa a zdrowie człowieka.
Dziękuję bardzo. Pani, przepraszam.
Professor Kazimierz Piotrowicz will introduce a subject of the influence of electromagnetic fields on the health of human beings.
Pani Krystyna Górzyńska, ekspertka w dziedzinie funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości, publicystka bardzo aktywnie wspierająca nas, czy to swoją działalnością właśnie publicystyczną, czy też wręcz swoją osobistą obecnością w takich przypadkach, gdy nam pokrzywdzonym przez wymiar sprawiedliwości dzieje się krzywda.
Mrs. Krystyna Górczyńska,
Górzyńska.
Górzyńska, expert in the field of the functioning of juristic law, journalist. She will support us and share her valuable view into the subject.
Pan Rafał Gawroński, prezes Stowarzyszenia Ziemiańskiego w Polsce, stowarzyszenia funkcjonującego od 2002 roku.
Mr. Rafał Gawroński, the chairman of the Association Of manorial issues in Poland. He will share his experiences about the subject.
Pani Jadwiga Łopata i Sir Julian Rose. Proszę Państwa, pani Jadwiga Łopata jest pierwszą z Polski laureatką tak zwanego Nobla w dziedzinie ochrony środowiska, nagrody przyznawanej aktywistom, działaczom na rzecz ochrony środowiska. Pan Julian Rose jest obecnie prezesem ICPPC, to jest International Coalition to Protect Polish Countryside, czyli Międzynarodowej Koalicji dla Ochrony Polskiej, zakochany w polskiej tradycji, w polskiej kulturze i w polskim środowisku przyrodniczym niż w swojej małżonce, która z kolei zaszczepiła mu miłość do Polski i na trwałe został z nami.
Mr. Julian Rose, Sir Julian Rose, as far as I know, is almost as deep in love with the Polish countryside as with his partner, who sort of planted the above-mentioned love into him.
To prawda.